Dzień dobry lub dobry wieczór, raczku, rybko i skorpionie. W takiej kolejności będzie to czytanie. I pewnie już wiecie z opisu filmu, że to czytanie jest na cały tydzień, przedostatni tydzień roku. Dzisiaj towarzyszy nam w czytaniu oto ta przepiękna, zmęczona podróżą przez ten rok wróżka, ale zobaczcie, wciąż z uśmiechem na twarzy oraz wspaniały zapach wanilii, no chyba że ktoś wanilii nie lubi. Ja bardzo lubię i jest mi bardzo miło w tej chwili czuć ten zapach. Kochani, dwie karty pracy lub też obowiązków jeszcze na ten przedostatni tydzień. Tutaj będą emocje, uczucia, ewentualnie romanse. Zobaczymy, co, co nam tam wyjdzie. Za, zakochania albo relacje partnerskie. I ostatnia będzie karta wskazówka ze spodu. No to co? Droga, drogi raczku, co tam dla Ciebie w pracy lub też w Twoich obowiązkach? Dobra. I tak sobie będziemy wyciągać. Okej. No. Karta kochanków w pracy może oznaczać kupowanie czegoś, sprzedawanie czegoś, zawieranie jakiegoś kontraktu, porozumiewanie się stron. Nie musi to koniecznie oznaczać, prawda, sprawy miłosnych. W pracy to tak. A w asie buław, no, bojowo nastawione mogą być raczki. Może chcecie bardzo dużo rzeczy jeszcze podomykać w tym roku, bo to jest energia buławowa, czyli bardziej um, znaków ognia, czyli lwa, czyli baranka lub strzelca. To nie jest do końca wasza energia, ale widzicie, ta ręka za chwilę schwyci tę buławę. Chcecie, dziarsko ruszacie w ten tydzień i się nie poddajecie. No może to być też energia romansu, może mówię też do jakiegoś raczka, który ma uważać na yy, no, taki zmysłowy raczej, że tak powiem, przyziemny, przyziemnie pociągający romans w pracy. Pamiętajcie, że no nie zawsze warto. Teraz życie emocjonalne. Po godzinach. Po godzinach jakiś raczek albo jakaś raczka za bardzo coś rozpamiętuje i zastanawia się, co by było, gdyby wybrał raczek inną drogę życiową, rozpamiętuje coś z przeszłości, coś, co się już wylało, coś, czego już nie ma w waszym życiu, zamiast się skupić na tym, co w życiu jest i to, co macie, czy na co jest szansa.
Jakaś taka melancholia może jakieś raczki dopaść. Pamiętajcie jednakowoż, że jeśli tak się nie czujecie, to sobie nie wmawiamy. Ale raczki mogą mieć taką skłonność do takiego roztkliwiania się melancholii, do zbytniej emocjonalności. Więc jak poczujecie, że za bardzo jesteście tak emocjonalne, emocjonalni, to uważajcie na to. A w karcie bramy szykujemy się do jakiejś sporej zmiany w życiu, albo do jakiejś podróży, albo do jakiejś poważnej zmiany. I y, mówi się o tej karcie właśnie, że to jest karta bramy, karta przejścia z jakiegoś jednego etapu życia do drugiego. U niektórych to może być romans z osobą spoza swojego kraju lub też nawet spoza swojego kręgu kulturowego, ale to jakieś jedna, jednostkowe przypadki. No i wskazóweczka dla raczka ze spodu. No. Raczek ma poszukiwać równowagi. Zobaczcie, jaka jest piękna równowaga, wszystko spisane w prostokąt na tej karcie. Raczek ma być sprawiedliwy dla siebie i dla innych, ma być pokojowo nastawiony, ma nie walczyć, ma nie spierać się na słowa, ma być pewna, pewna, pewna swojej racji i ma y, twardo stawać przy swoim i być asertywny w tym tygodniu, a wszystko powinno być dobrze. Dzięki, raczki. To teraz rybki. Co tam, drogie rybki, u Was w tym przedostatnim tygodniu roku? Zaskakujące, że tak szybko czas płynie, prawda? No, ale to banał, co mówię w tej chwili. Bo im jesteśmy starsi, tym szybciej płynie, prawda? Rybki. Mm, praca. Dobra. Dwie różne rybki ja tu widzę. Jedna rybka jest w czymś w rodzaju klatki w swojej głowie, jest w jakiejś sytuacji w pracy, w której nie widzi wyjścia, albo wszędzie widzi wrogów, albo męczy się w tej pracy, albo myśli, że jest gorzej niż jest. Warto się zastanowić. Ja to czasami tak mówię, wiecie, jak w muzeum, jak staniemy za blisko obrazu, to możemy ewentualnie albo nosem o obraz uderzyć, nie zobaczymy całego obrazu, jak się nie odsuniemy. Może warto w święta pomyśleć, jeśli jesteś w takiej pracy, w której się tak czujesz, co z tym dalej zrobić. Ale tak się jakieś rybki mogą czuć. A inne rybki z kolei kwitną. Może mają swój biznes, może są na jakiejś intratnej pozycji w pracy, bo tutaj mamy, zobaczcie, jaki mamy ogrom dobrobytu na tej karcie Króla Monet. Tutaj się ugina od owoców winogron ogród i jeszcze są winogrona na szacie tego króla, czyli to jest najwyższa, mm, poza asem oczywiście, figura w monetach. Dobrze prosperujące biznesy, sukcesy w pracy. Lub też, co już dzisiaj mówiłam, nie pamiętam na jakim znaku, że jeśli tego nie mamy, to w kartach może być też energia tego, do czego gdzieś tam podświadomie dążymy.
Życie prywatne, emocje, rybki. Rybki po godzinach jakieś hobby swoje rozwijają. Niekoniecznie za kasę, ale przynosi im to ogromną frajdę. Robią coś, może jakieś niecodzienne, rzadkie, niszowe hobby, które przynosi im radość. Jakieś rybki może się będą wkrótce zaręczać. Tutaj mamy taką, taką piękną kwiatową, wspartą na belkach, kiedyś pod takimi belkami. To dzisiaj chyba w kulturze żydowskiej, prawda? Poprawcie mnie, jeśli źle mówię. Śluby się bierze pod taką, zapomniałam teraz tego słowa, na H chyba, na samo H, bierze się śluby. Więc jakieś rybki będą świętować w gronie rodziny, przyjaciół. To jest karta żniw, zbiorów, sukcesu lub też właśnie zaręczyn. Może w święta się będą rybki zaręczać? Ciekawe. I wskazóweczka. Rybki. Być może macie kogoś spod znaku koziorożca w waszym otoczeniu, kto będzie wam lub jest wam bardzo przychylny. Tutaj z, z, dobrze się ten pieniądz w ręce tego giermka kręci. Giermek monet to jest też e, okazywanie przyjaźni, bycie z przyjaciółmi, przyjaźnienie się, czy to w związku z twoim, twoją partnerką, czy partnerem, czy w rodzinie, czy w pracy, czy po godzinach. Przyjaźń, słowo klucz dla ciebie na ten tydzień. Dzięki, rybki. No i na deser skorpiony. Dziewczyny skorpiony i chłopaki skorpiony. Co tam dla was na ten przedostatni tydzień już niezwykle szybko mijającego nam roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Skorpiony praca. Skorpiony praca. Wow. Bardzo dużo emocji, nie wiem czemu. U jakiegoś skorpiona może być bardzo dużo właśnie jakichś emocjonalnych sytuacji. Nie wiem, czy będziecie, nie wiem, żegnać jakąś koleżankę, kolegę w pracy, który może odchodzi na emeryturę. To jest energia osoby spod znaku raka, ryby lub skorpiona, ale niekoniecznie, bo woda. Albo wasze emocje jakieś za duże w pracy. Zwróćcie na to uwagę, czy no to nie muszą być złe, ale może być ich za dużo. Jakieś wzruszki mogą być w tym tygodniu przedświątecznym. A w szóstce kielichów być może upraszczacie coś w pracy, porządkujecie coś w pracy. Nie wiem, upraszczacie jakieś procedury, robicie jakieś właśnie generalne porządki na zakończenie roku. Robicie coś, żeby później w nowym roku pracowało Wam się łatwiej. Wprowadzacie jakieś uproszczenia. A w życiu prywatnym skorpiony?
W życiu prywatnym nic się nie dzieje. Jeśli jesteście w związku, to dalej w nim jesteście. Jeśli jesteście singlem, to dalej nim jesteście. Być może tak po prostu ma być, a może to jest właśnie jakaś chwila wytchnienia, która jest nam potrzebna, lub też jest to wskazówka, żeby w tym pędzie przedświątecznym codziennie chociaż piętnaście minut w myślach sobie tak powisieć, czyli odciąć się od telefonów, od bodźców, od social mediów, od wszystkiego, co Was rozprasza i skupić się na tym, co było danego dnia dobre, co było niedobre, co byśmy chciały, chcieli kolejnego dnia i tak dalej. Robić, czego byśmy nie chcieli robić. No i karta umiarkowania mówi o budowaniu solidnego domu, takiego domu, w którym niczego nie brakuje, domu, w którym są yy, równoważne, dobre, stabilne wartości, cokolwiek to dla Was znaczy oczywiście, ale w którym yy, właśnie umiarkowanie to jest słowo klucz dla Was. Czyli może nie ma jakichś wzlotów, yy, wiecie, porywów serca, nie ma jakichś dzikich, dzikiego godzenia się w pewnej e, części mieszkania, zwanym, no już nie będę mówić, bo tu algorytmy serdecznie pozdrawiam, ale to będzie dom, czy też jest to dom stabilny, pełen miłości. I e, karta wskazówka dla skorpionów, cesarzowa. To może być starsza kobieta w rodzinie, która Was wspiera, albo Wasza energia kobiety silnej, kobiety znającej swoją wartość, kobiety, na której inni też się mogą wesprzeć, kobiety doświadczonej. Niekoniecznie wiekiem, bo zobaczcie, to jest bardzo młoda dziewczyna, która już jest cesarzową. W sumie to jest jedna z bardziej zagadkowych kart w tarocie. Mam wrażenie, że nawet bardzo doświadczeni tarociści, bardziej doświadczeni na pewno ode mnie, mają bardzo dużo interpretacji na temat tej karty. To jest pełnia kobiecości. Silna kobieta znająca swoją wartość, ale też w, w taki sposób, który yy, nie przeszkadza innym, czyli mądra kobieta po prostu. To Wasze przesłanie tygodnia. Dobra, no to co, kochani, drodzy, drogie, bardzo miłego tygodnia Wam życzę i pozdrawiam serdecznie.